Ten treść została wsparta przez aplikację Blinkist, specjalizującą się w streszczeniach książek. Skorzystaj z okazji, aby odkrywać, uczyć się i być na bieżąco z najlepszymi książkami na świecie. Kliknij w link w opisie, aby otrzymać bezpłatny 7-dniowy okres próbny oraz 40% rabatu na subskrypcję Premium Blinkist. George Orwell jest uznawany za jednego z najbardziej wpływowych i cytowanych pisarzy w historii. Bez wątpienia postać z XX wieku jest szeroko rozpoznawana i odwołuje się do różnych poglądów ideologicznych i perspektyw politycznych obecnie. Jego komentarze na temat wpływu języka i technologii, a także jego ostrzeżenia dotyczące zniekształcania prawdy i niebezpieczeństwa totalitaryzmu rozbrzmiewają na kartach historii. Jego pomysły przekraczają granice partyjne, są istotne zarówno dla lewicy, jak i dla prawicy, przekraczając czasowe ruchy i ideologie. Orwell urodził się w 1903 roku w Bengalu, Indiach, wówczas części Imperium Brytyjskiego. Jego prawdziwe imię to Eric Arthur Blair. Dopiero wiele lat później przyjął pseudonim George Orwell, aby chronić swoją rodzinę, reputację i siebie. W czasie dzieciństwa Orwell mieszkał w nietypowych warunkach społeczno-ekonomicznych. Kiedy Orwell się urodził, jego matka, córka bogatego mężczyzny, zachowywała się i miała upodobania jak osoba zamożna. Jednak w tamtym czasie jego rodzina zmagała się z trudnościami finansowymi, gdy ojciec pracował jako urzędnik państwowy. Orwell opisałby później swoje wychowanie jako mieszankę klasy średniej dolnej i pewnej dawki snobizmu. Po powrocie rodziny z Indii do Anglii, skąd pierwotnie pochodzili, Orwell został wysłany do angielskiej szkoły przygotowawczej dzięki wsparciu rodzinnych koneksji. Tam jego osobliwy temperament i inteligencja wyróżnili go, stając się celem kpiny innych uczniów, ale również otrzymujących stypendia do renomowanych angielskich szkół, takich jak Wellington i Eton. W młodym wieku Orwell uważał otoczenie akademickie za nieprzyjemne i dlatego zdecydował się nie uczęszczać na uczelnię. W 1922 roku dołączył do Królewskiej Służby Policji Indyjskiej jako policjant kolonialny, zostając wysłanym do Birmy, prowincji w ówczesnych Indiach Brytyjskich. Doświadczenie to również kolidowało z jego wartościami, powodując niezadowolenie. 5 lat później zrezygnował. W kolejnych latach Orwell podejmował różne źle płatne prace w Paryżu i Londynie, w tym pracę jako asystent w antykwariacie na część etatu.
W tym czasie zaczął pisać i publikować własne książki, takie jak Dni Birmy, Córka proboszcza i Podnieście jak Pyskitras. Orwell, będący pod wpływem swojego niezwykłego wykształcenia i doświadczeń w Birmie, Francji i Londynie, ostatecznie wyhodował sympatię do zwyczajnych ludzi i zwykłego życia. Ci ludzie mieli zwykłe prace, nie martwili się o dobra materialne, mieli niewielkie wykształcenie i nie dążyli do uzyskania uznania, władzy czy wielkości. Skończył szydzić z intelektualistów, ale ironicznie Orwell wkrótce stał się jednym z najbardziej wybitnych postaci XX wieku. Jego ascensja jako postaci intelektualnej i literackiej została ogromnie wzmocniona przez doświadczenia, jakie zdobył w Hiszpanii w 1946 roku. Pojechał do Hiszpanii jako dziennikarz, by relacjonować hiszpańską wojnę domową, ale ostatecznie dołączył do milicji republikańskiej jako ochotnik, by walczyć przeciwko faszyzmowi. W trakcie tego okresu został postrzelony w gardło przez snajpera, ledwo uniknął śmierci. To doświadczenie miało głęboki wpływ na niego. Jednak największe wrażenie zrobiło na nim to, co zobaczył na relacjach i przedstawieniach wojny. Później wyraził: już we wczesnej fazie zdałem sobie sprawę, że żadne wydarzenie nie jest wiernie relacjonowane w gazecie, ale w Hiszpanii po raz pierwszy byłem świadkiem reportaży gazetowych zupełnie oddalonych od rzeczywistości, bez nawet prawdopodobieństwa wspólnego kłamstwa. Zobaczyłem doniesienia o wielkich bitwach, gdzie nie było walki, podobnie jak byłem świadkiem całkowitej ciszy w miejscach, gdzie setki ludzi straciło życie. Odważne oddziały były niesłusznie oskarżane o tchórzostwo i zdradę, podczas gdy inni, którzy nigdy nie widzieli oddanego strzału, byli oklaskiwani jako bohaterowie fikcyjnych zwycięstw. W Londynie gazety sprzedawały te fałszywości, a intelektualiści gorliwie tworzyli narracje o wydarzeniach, które nigdy nie nastąpiły. Nauczyłem się, że historia była kształtowana nie przez fakty, ale przez wydarzenia wyidealizowane przez różne frakcje. Refleksje Orwella wskazują na deprecjację prawdy obiektywnej, która ustępowała miejsca wierze i subiektywnym prawdom szerzonym przez ideologie i partie polityczne. Jestem skłonny zgodzić się, że historia często jest niedokładna i stronnicza. Jednakże to, co jest singuralne w naszej epoce, To odrzucenie idei, że historia może być relacjonowana precyzyjnie, jak zauważył Orwell. Dla niego konsekwencje tego scenariusza mogą prowadzić do totalitaryzmu, rodzaju rządu, w którym jednostki są pozbawione wolności i zamiast tego są podporządkowane i kontrolowane przez centralną władzę państwa. W braku wiary w obiektywną prawdę, prawda istnieje jedynie w ludzkiej psychice i może być łatwo kształtowana i kontrolowana. Według Orwella zagrożenie to jest uniwersalne i nie ogranicza się do określonych skłonności ideologicznych ani politycznych, czy to lewicowych, czy prawicowych. Podstawowa zasada dotycząca prawdy, sugerująca, że ludzie są pewnego rodzaju zwierzęciem, to cel, którego totalitaryzm dąży do zniszczenia, powiedziano. W ciągu pierwszych dziesięcioleci XX wieku te konsekwencje ujawniły się w totalitaryzmie rozprzestrzeniającym się w Niemczech, we Włoszech, w Hiszpanii, Związku Radzieckim, a także z perspektywy Orwella w Anglii i gdzie indziej. W odpowiedzi na tę rzeczywistość Orwell wierzył w potencjał literatury do ostrzegania przed takim rozwojem, umożliwiając tym samym oświetlenie okoliczności świata i wspieranie ludzi w ochronie przed rosnącym zagrożeniem dla wolności, prawdy i dobrobytu. W ciągu ostatnich 10 lat moim głównym marzeniem było przekształcenie politycznego pisania w sztukę. Mój punkt wyjścia to zazwyczaj poczucie stronniczości i poczucie niesprawiedliwości. Gdy zabieram się do pisania książki, nie myślę o tworzeniu dzieła sztuki. Piszę, ponieważ istnieje kłamstwo, które chcę ujawnić lub fakt, który chcę podkreślić. Orwell napisał, że jego początkowym priorytetem było bycie wysłuchanym. Nawet pomimo napisania i opublikowania kilku stosunkowo udanych książek do około 1939 roku, to po wydaniu swojej noweli Folwark zwierzęcy w 1935 roku jego światowa sława i uznanie głównego nurtu się ugruntowały. W tym punkcie misja Orwella w rozpowszechnianiu kluczowych idei i ostrzeżeń o zagrożeniach teraźniejszości i przyszłości zaczęła odnosić sukces w dużym stopniu. W Rewolucja w zagrodzie głównym bohaterem nie jest określona osoba, ale kolektywność antropomorfizowanych zwierząt zamieszkujących zagrodę solaru. Każdy gatunek zwierzęcia symbolizuje różne grupy społeczne. Świnia o imieniu Major podnosi bunt wśród zwierząt, ujawniając, że są oni wykorzystywani przez ludzi będących właścicielami zagrody i sugeruje, że wspólnie mogą obalić ludzi i zbudować dla siebie bardziej obiecującą przyszłość.
Rewolucja zachodzi. Zwierzęta przejmują kontrolę i ustanawiają nową filozofię znaną jako animalizm. Snowball i Napoleon, dwie świnie, przejmują przywództwo na farmie, ale Napoleon kończy monopolizować władzę, odrzucając Snowballa. Pomimo obiecującego początku sytuacja szybko się pogarsza, a przywódcy świń działają złośliwie, egoistycznie, manipulacyjnie i przemocowo, stając się ostatecznie podobnymi do ludzi, którym zwierzęta się zbuntowały. Stworzenia na zewnątrz patrzyły z wieprza na człowieka, z człowieka na wieprza i znowu z wieprza na człowieka. Już nie było możliwe odróżnienie, który jest który, jak mówi ostatnia linijka książki. Ogólnie rzecz biorąc, Farma zwierząt to ukryta krytyka rewolucji rosyjskiej i następującego po niej rządzenia Józefa Stalina w Związku Radzieckim. Podkreśla i ostrzega przed wadami i słabościami ruchów rewolucyjnych, a także przed potencjalnymi zagrożeniami kontrrewolucji. Wyjątkowość i znaczenie tej powieści polegają na jej zdolności do nieograniczania się do powierzchni konkretnego tematu społecznego lub politycznego, ale odkrywania uniwersalnych prawd o zjawiskach społecznych, politycznych i psychologicznych. Orwell przekształca złożoności ruchów społecznych i politycznych w przystępny i łatwy do zrozumienia sposób alegoryczny, poprzez bajkę podobną do tych autorstwa Ezopa czy Disneya. Ta metoda może przyciągnąć duże widownie w czasie i przestrzeni, co zostało wykazane w Folwarku zwierzęcym. Sprzedaż 500 tysięcy egzemplarzy w pierwszym roku od premiery, a następnie sprzedaż milionów i milionów więcej. Rewolucja zwierząt była sukcesem. W tym samym roku, co wydanie książki, Orwell doświadczył śmierci swojej żony podczas rutynowej operacji. Krótko potem dostał diagnozę gruźlicy, ale wciąż udało mu się zebrać siły, aby pracować nad swoją ostatnią książką. Twój science fiction, spekulacyjny i dystopijny romans zatytułowany 1984 został wydany w 1949 roku po tym, jak autor zemdlał kilka razy podczas pisania. Narracja koncentruje się wokół Winstona Smitha, protagonisty, który mieszka w obszarze wcześniej znanym jako Londyn, obecnie należącym do prowincji superstanu Oceanii. W tej sytuacji Oceanii kontrolowane jest przez totalitarny rząd partii, który przyjmuje praktyki angielskiego socjalizmu.
W Oceanii obywatele są stale monitorowani i bezlitośnie karani za odstępstwa od oficjalnego myślenia partii. Urządzenia zwane telewizorami są zainstalowane we wszystkich domach, dzięki którym konsumują przesyłane treści i są nieustannie monitorowani przez partię. Policja myśli stale obserwuje i aresztuje tych, którzy popełniają przestępstwa myśli, zwłaszcza tych, którzy wyrażają idee przeciwne partii. Ponadto partia szerzy propagandę za pomocą manipulowanych informacji, statystyk i języka. W Oceanii język jest uproszczony i redukowany poprzez nowomowę, która eliminuje słowa z słownika w celu ograniczenia myślenia analitycznego i zróżnicowanego, a także jest używana sprzecznie, by zniekształcać rzeczywistość. Pola terenów pracy nazywane są polami rozkoszy. Tortury stosuje się w Ministerstwie Miłości. Siły zbrojne identyfikuje się jako Ministerstwo Pokoju. Dział odpowiedzialny za manipulowanie informacjami i faktami nazywa się Ministerstwem Prawdy. Hasła Oceanii to wojna to pokój, wolność to niewola, ignorancja to siła. Obywatele praktykują tak zwane podwójne myślenie, formę dysonansu poznawczego, w której zachowują swoje własne przekonania co do prawdy, podczas gdy akceptują informacje partii, nawet w obliczu sprzeczności. Na początku powieści Winston zapisuje w swoim dzienniku: „Niech żyje wielki brat”. W finałowej scenie powieści narrator zauważa, że wraz z zakończeniem opowieści z nosa Winstona spływały dwie łzy o zapachu gimnazjalnego. Mimo to wszystko było dobrze. Walka dobiegła końca, a on zwyciężył nad samym sobą, żywiąc uczucie miłości do wielkiego brata. Podobnie jak w Folwarku Zwierzęcym 84 odniosło natychmiastowy sukces, o czym Orwell był świadkiem w swoje ostatnie dni przed śmiercią w 1950 roku na gruźlicę. W zamknięciu nie ma pewności co do prawdziwego cynizmu Orwella, ale jego obie wyjątkowe prace mogą być interpretowane nie jako manifest całkowitej beznadziejności, lecz jako ostrzeżenie przed beznadziejnością, którą przyszłość mogłaby przynieść. Ta przyszłość to to, co obecnie przeżywamy. Od śmierci Orwella jego twórczość pozostaje popularna i kulturowo istotna. 1984 jest zdecydowanie jedną z najczęściej czytanych książek, zwłaszcza w gatunku dystopijnym i spekulacyjnym. Nawet po 75 latach wciąż stanowi część większości lekcji literatury angielskiej w szkole średniej i na studiach, czyniąc Orwella jednym z niewielu pisarzy, którym przypisano termin z jego dzieła. Orwellowski odnosi się do warunków przypominających twórczość Orwella, gdzie dobrobyt i wolność obywateli są zagrożone przez centralną władzę polityczną i ideologię. To określenie odnosi się nie tylko do sytuacji totalitarnych, ale także do metod ich realizacji. Odnosi się do celowej manipulacji językiem i informacjami służącej ukrytym interesom władzy, jak opisano w pracy Orwella. Często termin jest błędnie interpretowany, zniekształcony lub zmieniony na korzyść sprawy, którą wspiera użytkownik. Najczęściej pojawiają się przyczyny i ideologie, z którymi Orwell prawdopodobnie się nie zgodził. Termin orwellowski może być uważany za orwellowski z natury. Jednakże jest jasne i istotne zauważyć, że chociaż Partia Oceanii w 1984 roku miała swoje korzenie w socjalizmie, Orwell nie był krytykiem socjalizmu. Był w rzeczywistości krytykiem totalitaryzmu. On bronił socjalizmu demokratycznego, który polega na demokracji politycznej towarzyszącej gospodarce zdecentralizowanej, zarządzanej społecznie. Wszystkie moje poważne prace od 1936 roku powstały w celu walki z totalitaryzmem i promowania socjalizmu demokratycznego, zgodnie z moją koncepcją tego terminu. Orwell napisał i był antykapitalistą, wierząc, że kapitalizm sprzyja warunkom cierpienia i prowadzi do koncentracji władzy i bogactwa. Ci, którzy powołują się na Orwella jako argument przeciwko socjalizmowi, mogą być uważani za ironicznie Orwellian. Ostatecznie, nawet jeśli się nie zgadzamy z Orwellem lub nie podziwiamy jego pisarstwa, trzeba przyznać do jego wpływu i znaczenia eksploracji tematów i idei, które poruszył. Jego refleksje na temat manifestacji psychologii człowieka w polityce oraz wpływu użycia i kontroli języka na myśli i opinie ludzi są ponadczasowe i istotne dla wszystkich społeczeństw przeszłych, obecnych i przyszłych. Unikalność wykorzystania języka do wyrażenia tej wizji i uświadamiania o sile i wpływie języka to coś, z czym mógłby poradzić sobie jedynie wyjątkowy pisarz. Ponadto talent w czynienie skomplikowanych i zazwyczaj suchych koncepcji zrozumiałymi i interesującymi dla szerokiej publiczności możliwe, że przyczynił się do zapewnienia, że pewne aspekty świata podążają drogą, która przynajmniej skutkuje mniej dystopijnym przeznaczeniem.
Musimy być zawsze czujni, ponieważ jesteśmy podatni na własną złośliwość i ignorancję. Zarówno indywidualnie, jak i zbiorowo, tyrania nie powinna mieć miejsca w naszej historii. Część intratna ludzkości, stałe zagrożenie upadkiem w kuszeniu poszukiwania iluzji nadziei w dystopijnych scenariuszach. Orwell zrozumiał, że tyrania jest latentną możliwością mogącą pojawić się nawet w społeczeństwach o dobrych intencjach lub pozornie prosperujących i demokratycznych. Być może naszą jedyną nadzieją jest zrozumienie, że nie ma ostatecznej obiektywnej prawdy, przecząc wizji Orwella. Prawdopodobnie tylko subiektywna prawda istnieje i zawsze będzie istniała dla nas, biorąc pod uwagę naszą ignorancję i ograniczenia, nasze rozdrobnione spojrzenia i rozbieżne wartości. Niemniej jednak, doprowadzając tę refleksję do skrajności, zdajemy sobie sprawę, że wszyscy jednostki, grupy, organizacje i narody są zawodne i podatne na błędy. Nie istnieje jedna idea ani absolutna prawda do śledzenia lub wierzenia. Być może w ten sposób zużyjemy całkowicie paliwo totalitaryzmu i w dnie zbiornika odkryjemy zbiorowe osiągnięcie prostoty. Orwell bronił podejścia, które dąży do osiągnięcia wzajemnie korzystnych, intersubiektywnych prawd poprzez pokorę i współczucie wobec różnic i subtelności ludzkości w czasie i przestrzeni, w przeciwieństwie do dążenia do poprawności i pewności. Uznaje się jednak, że wprowadzenie tego ideału w praktyce jest zadaniem niezwykle wymagającym. Według Orwella, mówiącego o rzeczywistości z 1984 roku, jasna jest lekcja do wyciągnięcia z tej niepokojącej sytuacji. Nie dopuść do takiego zakończenia. Wybór należy do ciebie. Niektóre z najbardziej wpływowych książek, jakie przeczytamy, są tymi, które już przeszły przez nasze ręce. Niemniej jednak wiele książek mogących radykalnie zmienić nasze życia może być poza naszym zasięgiem. Ponowne odwiedzanie klasycznych dzieł, które nas ukształtowały, oraz odkrywanie nowych lektur, które przyczyniają się do naszego rozwoju, są kluczowymi działaniami w celu poszerzenia naszego zrozumienia i pasji do siebie i świata wokół nas. Z tyloma opcji, książek dostępnych, znalezienie najlepszych wyborów do czytania może być skomplikowane i czasochłonne. Dzięki wsparciu Blinkist można przezwyciężyć to wyzwanie w bardziej efektywny sposób, rozwijać bardziej solidne nawyki czytania i nauki, poszerzać swoje zrozumienie i ciągle udoskonalać myślenie.
Blinkist oferuje ponad 7500 książek i podcastów non-fiction z różnych kategorii i tematów, podsumowując je w około 15 minutach najważniejszych punktów i głównych wniosków, które mogą być czytane lub słuchane. Poza tym Blinkist oferuje spersonalizowane rekomendacje i codzienne sugestie oparte na Twoich czytaniach i zainteresowaniach, ułatwiając odkrywanie nowych tytułów. Jeśli chcesz aktualności z rok 1984 Orwella, Nowego Wspaniałego Świata Aldousa Huxleya, zrozumieć totalitaryzm w Rosji i jego ewolucję w historii przyszłości Masha Gessen lub badać różne rodzaje metaforycznych gleb, które nawodzą inne zjawiska polityczne i społeczne, Blinkist ułatwia to zadanie. Znajdując doskonałe tytuły książek, można łatwo dzielić się nimi z przyjaciółmi i rodziną za pomocą funkcji Blinkist Spaces. Według wewnętrznego badania, które analizowało dane dotyczące klientów Blinkist, 95% członków twierdzi, że znacząco zwiększyło swoje czytanie od czasu rozpoczęcia korzystania z Blinkist, podczas gdy 91% zgłasza ulepszenie swoich nawyków. Możesz również skorzystać z bezpłatnego testu na 7 dni i otrzymać 40% zniżki na roczną subskrypcję Premium Blinkist, korzystając z dostępnego linku w opisie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.